Od czternastego czerwca na boisku w Emilinie trwały rozgrywki o Puchar Wójta Gminy Bełchatów. Do finału rozgrywanego w ostatnią niedzielę miesiąca zakwalifikowały się zespoły z Wólki Łękawskiej, Postękalic i Domiechowic. Oglądamy właśnie końcówkę meczu tych ostatnich drużyn, który decydował o zajęciu trzeciego miejsca przez piłkarzy z Domiechowic. To właśnie oni dwukrotnie schodzili z placu pokonani.
Brawo dla czwórki z Domiechowic!
Mecz o puchar między Postękalicami a Wólką dostarczył wielu emocji i przede wszystkim dwóch bramek, dających zwycięstwo obrońcom trofeum sprzed roku, reprezentantom Wólki Łękawskiej.
Spalony był! Ej! Spalony się! Ej, generał! Kurwa! Sędzia spalony był! Co za debil! Był!
Wólka była w tym meczu lepsza, dobrze prezentowała się na boisku, a w grze widać było kulturę dającą nadzieję na dobre wyniki w zawodach powiatowych.
Zespół już dojrzał, widać dojrzał do, do tego y, ogrania się z sobą, y, ma nałożoną taktykę, gramy cały czas tak samo, tylko co mamy, no, co mamy, może minusy są takie tylko, że czasami brakuje trochę kondycji, ale no akurat to dzisiaj tego nie brakowało, nie? Mam nadzieję, że na mistrzostwach powiatowych uda nam się po prostu dojść wyżej i nawet może do, do wojewódzkich mistrzostw. To jest nasze marzenie, bo tak jak mówię wcześniej, rok temu nie doszliśmy tylko, zostaliśmy wicemistrzem powiatu i chcieli, marzenia nasze były tam, aby pójść dalej, nie? Mam nadzieję, że to marzenie się spełni i będzie w mistrzostwach wojewódzkich.
Turniej zorganizowany naprawdę bardzo fajnie. Chyba najlepszy tak odkąd gram tutaj w R Z S-ie. Bardzo się postarali wszyscy i organizatorzy i chciałem podziękować również panu wójtowi, działaczom za, za zorganizowanie takiego wspaniałego turnieju.
Finał nie pozostawiał złudzeń, dwa zero to bardzo dobry wynik. Nie mieliście chyba kłopotów z Postękalicami.
Nie, chłopaki postawili nam opór, pierwszą połowę tam no, trzymali, ale postaraliśmy się, chłopaki strzelili bramkę, także naprawdę chwała im za to i po prostu spisali się na medal.
Za dwa tygodnie będziecie reprezentować gminę Bełchatów na turnieju powiatowym.
Tak.
Z jakim nastawieniem pojedziecie do Kleszczowa?
No, będziemy walczyć o pierwsze miejsce na pewno, także musimy w końcu coś ugrać na tym powiecie, bo zawsze, zawsze czegoś brakuje, ale teraz postaramy się ugrać coś więcej.
Postękalice nie dały w tym roku rady, ale piłkarze zapowiadają walkę w przyszłorocznej edycji turnieju.
Myślę, że wszystkie zespoły bardzo się zaangażowały w walkę tutaj. Było iskrzyło, powiedzmy, w tym finale. Każdy chce wygrać jak zawsze. No, mocne zespoły. Gratuluję Wólce Łękawskiej za zajęcie pierwszego miejsca. Mocniejszy wygrał po prostu.
No właśnie, skupmy się przez chwilę na tym dzisiejszym finale. Nie udało się ukuć Wólki?
No nie, nie udało się, nie udało się. Też przyjechaliśmy osłabieni bez jednego podstawowego gracza, no ale to nic nie zmienia tak naprawdę. Było parę momentów, w których mogliśmy strzelić bramkę, ale no nie udało się. Byli mocniejsi, wygrali rywalizację. Prosto.
Za dwa tygodnie w Kleszczowie rozegrane zostaną zawody powiatowe. Gminie Bełchatów nie udało się ich jeszcze wygrać. Może w tym roku będzie inaczej. Trzymamy kciuki.
I życzę sukcesów w turnieju powiatowym, no bo na to liczymy przede wszystkim.